Cześć! Jestem podróbka Monster High. Jestem podróbka Monster High. Jak myślicie, do kogo się podrabiam? Za jaką monstereczkę? Za Clawdeen Wilkołaczkę. Jestem Clawdeen! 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 A nie, bo ja jestem Clawdeen i jestem prawdziwą Clawdeen Wolf, tą, która umie zajebiste stroje. Ja jestem Clawdeen, oryginalna firmy Mattel. Oryginalną jestem Monster High Clawdeen, a ty jesteś gówno, tylko podróbką. Już, spierdalaj stąd, ale już, spierdalaj, jesteś podróbką, spierdalaj. No, ja jestem oryginalną Clawdeen. Pragniesz mnie? A, Monster High, Monster High. <laughs> Monster High. O, mdleję z wrażenia. Ja mam oryginalna Monster High Clawdeen Wolf. Uuu, au, au, urr.